Cześć, z tej strony Patryczek i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek z serii Nowy Skinek, Szybki Winek. No i lecimy. Ostatnio zostawiliście 300 ponad łapek w górę, seria się przyjęła, 1800 wyświetleń ponad. Jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka z serii, to macie link w opisie, bo tam się działy fajne rzeczy. Tam otwieraliśmy skrzynkę standard i powiedziałem, że jeżeli wbijecie 250 łapek, to lecimy ze skrzynką premium. Także dzisiaj no, premium zostaje otwarta, więc zobaczmy, co się stanie, co trafimy. Prawdopodobnie dostaniemy jakieś gówno z premium, bo często tak jest, że jak ze standardowej dostajemy coś dobrego, tak z premium jest słabo, więc zobaczmy, co nam się trafi. FP6 Arctic, piękny skin, po prostu najbardziej się boję pistoletów i shotgunów. No i trafiłem FP6, na serio. W pierwszej rundzie klasycznie P250 zagramy, no bo nie mamy kasy zbytnio na nią, na FP6. No ale dobra. Kurczę, takiego akacza bym trafił. Nie, musi być trudno. Co my tu mamy za przeciwników? No tak powiem szczerze, że tak troszeczkę ciężkich z wyglądu, także... No ale kilek wpadł. Bardzo tutaj taktycznie rozegrana akcja, Patryku. Także zobaczymy. Dobra. No dawaj, dawaj. No dawaj. <laughs> No dobra, i tak wyszło dobrze. Wolę swojego podstawowego skina do FP6. Dobra. Tam mamy typa. A ja bardzo chcę go zabić z FP6. <laughs> No i się udało. No. <laughs> No co? Jeszcze wpadłem pod mapę. Co jest grane? Critical Force. Do góry jest ten typiarz? Umrzyj! Nie umiem grać P250. Nie lubię tej brońki. Oni mnie nie widzą, no nie? Jak to przyleciało obok mnie? No nie! Ty frajerze, czemu zmieniłeś to P250? Kuźwa. Co on zrobił? Ja bym go zabił. Halo. Dobra, więc tak, no sytuacja nie jest najgorsza, bo wygrywamy 5-4, no ale tutaj mamy troszeczkę przesrane na bombsite A, gdyż oni atakują naprawdę ładnie tego site'a. No od kilku rund zbytnio, no nie możemy sobie z nim poradzić. Także co, spróbujmy tutaj zasmokować. No ja chyba puściłem dobrego. Dobra, łatwo. Dobra. Kurde no, nawet w ogóle się pojawiły hitboxy, że go trafiłem, no. Ale było blisko. No na początku tak myślałem, że troszeczkę zatrzyma się, no nie? Ale później tak mi przyszła myśl, że idzie za mną mój teammate, zaraz mi go zabierze. No więc musiałem zacząć strzelać. Dobra, także widzimy się w następnym meczyku. A więc tak, kolejny meczyk i znowu mapa Canalsy. Dodatkowo jeszcze mam dość dobrą drużynę. W przeciwnej drużynie jest tylko jakiś Nexi, który jest Diamondem, a reszta to opsy. Także powinienem tutaj coś fajnego zagrać, no bo w tamtej rundce to tak no troszeczkę się pobawiłem z tymi smokami, z tymi flashami, ale tak jakieś OP akcji nie było, a fajnie by było coś zrobić. Także okej, no lecimy z powrotem z granatami, także halo granaty, dawać mi tutaj. Wyrzucimy bombę. W ogóle pamiętam też, jak wchodziły te quick defuse'y, jak oni tam zmienili cenę na początku i dali tyle ilość pieniędzy, że można było sobie kupić na początku FP6, taka ciekawostka, że było coś takiego. Że można było na początku rundy poza pistoletami kupić jeszcze MP5 i FP6. Ja mam bombę? Nie, nie mam bomby, no. Umieraj. Nie lubię grać FP250. Zawsze kupuję rewolwer albo GSR-a. Próbować A atakować, bo na A jest chyba lepiej FP6 się bić. Kurde, nie widzę go tamtego na daleko. Na daleko nie widzę. Dobra, już padł.
<laughs> Dobra, że można się pobawić, no można się pobawić. Tylko najgorsze jest to, jak oni wylecą na ciebie już. No i tak na daleko, no to widzicie, no i co ja mogę z tej FP6? No co ja mogę? No nic nie mogę. Nie strzelać! Jestem bezbronny. No prawie bezbronny, ale... <laughs> No prawie bezbronny, ale jednak zbronny. Halo? Gdzie jesteś? No tutaj jesteś. <laughs> Ja pinkole. A ta FP6 jest kozacka. Nie trafiłem go za pierwszym strzałem. Mógł mnie zabić. No nie zabijaj go. Dobrze. Nie, mój. On był mój. <laughs> Myślałem, że tam troszeczkę bardziej jest w tym samochodzie, no nie? Skitrany. Mój. <laughs> Pazera 11 na 0. Łe. Nie ma mnie tutaj. Umieraj! Z tej P250 wiem, że niczego nie zrobię. <laughs> Jaka padaka gaming. No ale udało się. Uff. Jeszcze 20 który? Szósty poziom. W ogóle nie grałem długo w Kopsa, jeżeli chodzi tak o takie tłuczenie expa, natomiast spoko się grało. Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli chcecie, żebym otworzył w następnym odcinku Premium Case'a, to zostawcie 300 łapek w górę, ponieważ ten próg bardzo łatwo pobiliście i myślę, że tym razem też wam się uda. Dodatkowo, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, też zapraszam, żeby sobie niego obejrzeć. No i to w sumie tyle. Zobaczę tylko co tutaj mam teraz. O, kasę na następnego tego Premium Case'a. Także możecie wbijać lajki, a ja będę opłukany do zera, bo jeszcze tutaj jeszcze mam 20 końców, jeszcze kamienie milowe z FP6. Także lecimy, jeszcze to sobie zbiorę. No i co? Do następnego odcinka, także trzymajcie się i na razie. Hej!